Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
I czas rozpocząć temat dla reportera. Ja dzisiaj tak samotny wilk jestem i czekam zgłodniały, a w sumie to nawet wygłodniały, na wasze telefony 726 114 114. Będę je tutaj notował. Sobie już zapisuję, że dzisiaj mamy 21 dzień kwietnia i mamy temat dla reportera i będę notował te numery. Będę notował te tematy, które oczywiście dla nas macie. 726 114 114. Rozpoczynamy dzisiejszy temat dla reportera. Jeżeli ktoś nie wie, to do 9:45 jestem z wami i do 9:45 przyjmuję wasze zgłoszenia. Być może pojawią się wreszcie kwiaty i motyle, które pięknie wybrzmiewać będą na naszej antenie w podzięce za coś, co już zostało zrobione. No, mam nadzieję, że takich rzeczy będzie coraz więcej i cały czas prace cząstkowe tutaj trwają, cały czas prace porządkowe trwają. Widać, że w zieleni się sporo zmienia, są nowe nasadzenia w całym Zagłębiu Miedziowym. Co jeszcze w Zagłębiu Miedziowym? No to między innymi wyczytacie na miedziowe.pl. Natomiast w tym momencie to trzeba przypomnieć 726 114 114, numer do nas i pod ten numer proszę dzwonić. Już teraz proszę się naprawdę nie krępować w każdej chwili. Jak tylko zobaczę, że lampeczka się tutaj zapaliła, to od razu klikam, odbieram i rozmawiamy sobie na antenie na temat, który dla nas przygotowaliście. Tutaj między innymi przeglądając sobie portal miedziowe.pl, oczywiście w zakładce Nie przegap co, gdzie, kiedy sporo imprez w naszym regionie, sporo rzeczy się wydarzy. Dziś między innymi również Kasia Prałatidzik rozmawiać będzie z Olgą Pirecką z Teatru Awatar, która zaprosi do Centrum Kultury MOK w Głogowie na spektakl Nowe Szaty Króla. Również będzie rozmowa z Karoliną Duchińską i Joanną Szyniec-Mazur z Miedziowego Stowarzyszenia Przedsiębiorczości, którzy zaproszą i opowiedzą o przygotowaniach do wydarzenia Głogowianki 2023. No niektóre panie nie mogą się już doczekać tej imprezy, ja się nie dziwię. Więc o tym dzisiaj będziemy na pewno rozmawiać sobie na naszej antenie. Na co wy się wybierzecie, no to wszystko zależy także od was. Przypominam, nie przegap co, gdzie, kiedy, tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Przeglądając sobie między innymi również portal miedziowe.tv, możecie zobaczyć, jak wyglądał niebieski marsz dla autyzmu, który dotarł na głogowski rynek. A jeszcze na przykład możecie zobaczyć fotogalerię Macieja Iżyckiego z wczorajszego wydarzenia, czyli ze sportowego podsumowania roku 2022, kiedy to wyróżnienia powędrowały dla najlepszych sportowców Więc polecam, zapraszam, zaglądajcie sobie na miedziowe.pl. Ja czekam cały czas na wasze telefony. 726 114 114. Ja tu jeszcze korzystając z okazji przypomnę, że trwa festiwal gitarowy w Lubinie. W Muzie króluje gitara klasyczna. Ten temat od Iwony Mierzwiak możecie przeczytać na portalu miedziowe.pl. No i ja przypominam, że w Centrum Kultury Muza w Lubinie trwa drugi Międzynarodowy Festiwal i Konkurs Muzyki Gitarowej Lubin 2023. Muzyczne wydarzenie rozpoczęło się od dwudniowych przesłuchań konkursowych. Biorą w nich udział miłośnicy muzyki gitarowej z całego kraju, a przesłuchania odbywają się za zamkniętymi drzwiami sali błękitnej lubińskiej Muzy. O tym właśnie na miedziowe.pl między innymi również przeczytacie. No a także o tym, że ruszają na Wiejską, liczą przynajmniej na 8 mandatów w Sejmie. Bezpartyjni samorządowcy na czele z Robertem Raczyńskim idą do wyborów parlamentarnych. W najbliższą sobotę w Warszawie odbędzie się ogólnopolska konwencja Federacji Bezpartyjni i Samorządowców. O tym także przeczytacie na portalu miedziowe.pl. Polecam, zapraszam, zaglądacie sobie właśnie tutaj. No i oczywiście ja też przypominam, że cały czas czekamy na wasze telefony. 726 114 114. Czekamy na telefony do 9:45 z całego Zagłębia Miedziowego, czy to Lubin, czy to Polkowice, czy to Głogów, czy jeszcze jakakolwiek inna miejscowość. Dzwonicie, dajecie znać, co zaobserwowaliście, co byście chcieli zmienić, co może się zepsuło, a ktoś o tym nie wie i jeszcze tego nie naprawił. Takie właśnie interwencyjne rzeczy także możecie nam zgłosić. No i my do godziny 9:45 czekamy na takie telefony, a być może nawet i kwiaty i motyle się pojawią w dzisiejszym temacie dla reportera. Kto wie, kto wie, wszystko przed nami, czasu jeszcze sporo. Do 9:45 zostało nam 22 minuty.
Kłaniam się, witam w piąteczek, panie redaktorze.
Witam, witam, witam i
I mam jedno pytanie za 3 punkty.
tak.
Otóż tydzień, albo w piąteczek na ostatni, albo w poniedziałeczek. Dzwoniłem do państwa odnośnie drzwi wejściowych do Biedronki. Bo ja się nie mogę dowiedzieć, gdzie można zadzwonić, żeby te drzwi załatwić, bo od pół roku są drzwi nieczynne.
Mhm.
Z jednej strony są dwoje drzwi, z jednej strony od strony parkingu i drugie drzwi są od strony osiedla.
A proszę mi przypomnieć, gdzie jesteśmy, w jakiej miejscowości, na jakiej ulicy.
Przepraszam, ja dzwonię z Lubina i jest Biedronka na, teraz nie wiem, czy to jest Leszczynowa, czy to już jest Jana Pawła, w każdym razie pod Fit Areną jest Biedronka.
Lubin. Mhm.
I proszę pana, od pół roku gdzieś są drzwi wejściowe nieczynne. Pytam się w sklepie, kiedy będą, są zgłoszone. Pytam się, gdzie mam zadzwonić, żeby to ruszyć. No to kierowniczka wie. Kierowniczki ciężko zastać, bo tam z tyłu nie można wejść. I tak, żeby postanowiłem zadzwonić do was. Może wy zareagujecie na to, bo to jest uciążliwe po pierwsze dlatego, że trzeba obchodzić całą Biedronkę naokoło. Tam jest parking, do którego przyjeżdżają ludzie, którzy korzystają z Biedronki i z Fit Areny.
Mhm.
Także tam jest ruch jak w Paryżu na wsi, jak to się mówi Kolokwialnie. I proszę pana, jest kłopot z tymi drzwiami. Także jakbyście mogli coś tam zadziałać, to na pewno wielu by było wdzięcznych.
Ja nie będę ukrywał, że jeśli ta sprawa została już przez administrację sklepu zgłoszona i mają tam coś niby ruszyć w tym temacie, no to jedyne co, to wystarczy po prostu trochę poczekać. Natomiast jeśli pan mówi, że to aż pół roku trwa, no to trochę długo.
To już jest pół roku, tak. My z początku myśleliśmy jako klienci, że to jest zamknięte dlatego, że ze względu na chłód, bo to co chwilę się te drzwi otwierają, zamykają, otwierają, zamykają i te panie, które tam pracują na kasie, faktycznie no, mogą się przeziębić i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I tak żeśmy sądzili, że te drzwi są tak dlatego zamknięte, ale teraz już jest prawie wiosna, znaczy nie prawie, tylko jest wiosna i te drzwi są nadal zamknięte. Ja próbowałem interweniować w sklepie, ale to tam się nie ma z kim dogadać.
Natomiast ja tutaj dopowiadam, no jeśli ta sprawa została, no to jest kwestia prywatna, no my na takie kwestie prywatne na temat dyskontów i tak dalej, no za bardzo nie dyskutujemy.
No dobra, to będę...
Natomiast no, jedyne co, no to trzeba się przypominać u kierowniczki, kiedy w końcu te drzwi będą gotowe, no bo przecież to tak nie może być.
No dobra, to w takim razie będę w takim razie działał.
Super, bardzo się cieszę i życzę, dzięki wzajemnie życzę powodzenia i mam nadzieję, że niebawem drzwi do Biedronki przy Leszczynowej Jana Pawła II w Lubinie będą zrobione i będą działały tak jak należy, już nikomu nie będzie nic przeszkadzać.
Dzięki, kłaniam się, miłego weekendu.
Jeżeli natomiast komuś coś jeszcze przeszkadza w regionie albo coś na przykład zaobserwował, no to proszę dzwonić 726 114 114, postaramy się pomóc, jak tylko będziemy potrafić. To był pierwszy dzisiejszy słuchacz, który dzwonił do nas z Lubina. Za momencik, mam nadzieję, pojawią się kolejne telefony, być może z Głogowa, być może z Polkowic, być może z jeszcze jakichś innych miejscowości, na przykład, nie wiem, z Radwanic. Może ktoś z Radwanic ma jakiś temat dla nas, dla redakcji Radia Elka Zagłębia Miedziowego. No to proszę dzwonić, my tutaj będziemy to notować i dowiadywać się co i jak. 726 114 114, pod tym numerem cały czas czekamy na wasze telefony do 9:45, czyli jeszcze przez najbliższe no 18 minut, tak jak teraz dzwoni telefon. Halo, dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Słucham.
Proszę pana, jest taki problem właściwie, to jest w Głogowie. Jak ta galeria w mieście jest i Kaufland.
Mhm. Mhm.
Orientuje się pan.
Tak.
Proszę pana, tam jak się wyjeżdża z tego parkingu z Kauflandu, po lewej stronie jest taka stacja transformatorowa, stacja niskiego czy wyższego napięcia.
Tak.
I to osłania cały dojazd tutaj do parkingu na Kaufland.
Znaczy chyba wyjazd raczej.
No wyjazd, bo to zasłania, nie? No, wszyscy sami ten, jak tutaj też jedzie na parking, to też nie widzi, jak tam się zachowuje kierowca.
Mhm. A nie wiem, czy pan zwrócił uwagę, ale na wprost tego wyjazdu jest lustro.
Ale wie pan, lustro to zawsze jest, jak to się mówi,
Ale wie pan, bo łatwiej jest postawić lustro niż przenieść stację transformatorową.
ale to tę stację transformatorową mogliby przestawić bliżej budynku.
Na chwilę obecną no, nie ma takich działań, dlatego wprowadzono już jakiś czas temu to lustro, bodajże 4 lata temu.
No ale sam zauważyłem, dlatego dzwonię między innymi, wie pan, że człowiek musiałby kręcić głową na wszystkie strony. A tak jak byłyby to bliżej budynku, sprawę by rozwiązało na zicher. No.
Mhm. No, to jest kolejny raz, kiedy ktoś dzwoni z tym tematem. Ja przypominam, ten temat od jakiegoś czasu jest dość gorący.
Nie, ale mnie się wydaje, że przesunięcie tego transformatora to żadne mecyje tam.
A kto za to zapłaci, proszę powiedzieć?
No. Jak?
A kto za to zapłaci?
No chyba bezpieczeństwo jest ważniejsze niż te pieniądze, co?
Bo wie pan, jak to jest. Jak nie wiemy, o co chodzi, to chodzi pewnie o kasę.
No tak, no tak, no.
Dlatego też miasto ze swojej strony co mogło, to zrobiło i postawiło lustro w tym miejscu, w którym mogło. No a teraz już tylko od zarządcy zależy, kiedy zostanie ta stacja transformatorowa zlikwidowana.
No to Tauron, czy tam ta druga firma, która tego, proszę pana, to jaki to dla nich problem, no?
No,
Pół metra czy 2 metry kabla przesunąć i...
wychodzi na to, że to jest dość duży problem dla nich, skoro przez tyle lat tego nie zrobili jeszcze.
No ale kto wie pan, no wiedzieli co robią, no i wiedzieli, że to będzie jakiś problem, nie?
Mhm. No dobrze, no mamy ten temat zgłoszony, my się przypomnimy, zapytamy, może tam są jakieś plany na to, natomiast
No, pewnie, że tak. Kto pyta, kto drąży, to może coś tam wydrąży, nie?
no znając życie, to spotkamy się z taką odpowiedzią jak zwykle, więc... Ale zapytać zapytamy. Zanotowałem ten temat, więc cierpliwości, proszę słuchać Radia Elka Zagłębia Miedziowego, proszę słuchać tematu dla reportera, to mam nadzieję, że jak uzyskamy odpowiedź, to od razu ją przekażemy na naszej antenie. Bardzo dziękuję za ten telefon i pozdrawiam. No, czasami niektóre tematy się faktycznie powtarzają i to dość często są tematy, które no, są dla was nawet często drażliwe. Chcielibyście, żeby coś się zmieniło, a czasami nie da rady, żeby tak łatwo było. 726 114 114, 9:30 na zegarku. Bardzo dziękuję za ostatni telefon i za poprzedni również. Za chwilkę jeszcze oczywiście wrócimy, mam nadzieję, do waszych zgłoszeń do tematu dla reportera. Najpierw jednak zrobimy króciutką przerwę reklamową. No to wracam z dzisiejszym tematem dla reportera. Druga część piątkowego tematu dla reportera, ostatniego w tym tygodniu. Przypominam 726 114 114. Tutaj jeszcze przypominam, bo dzisiaj Iwony niestety z nami nie ma, ale wczoraj były dwa tematy z Lubina, ulica Chocianowska oraz przejście pod ulicą Legnicką. Oba te tematy zostały zgłoszone do urzędu. Teraz czekamy na odpowiedź lub ewentualne interwencje w tych sprawach, więc oczywiście proszę o troszkę cierpliwości. No i oczywiście czekamy na kolejne telefony, czy to Lubin, czy to Głogów, czy to Czy jakakolwiek inna miejscowość z Zagłębia Miedziowego. Dzwonicie i mówicie, jaki macie temat, co to jest za problem. My tutaj go notujemy i oczywiście przekazujemy dalej naszym reporterom, którzy działają. Tak jak wczoraj właśnie między innymi zadziałała Iwona, która dostała te zgłoszenia, o których wspomniałem, czyli ulica Chocianowska oraz przejście dla pieszych pod ulicą Legnicką. A teraz odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Słucham.
Proszę pana, ja dzwoniłem tydzień temu z Głogowa, Kasztanowa na temat worków z zielonymi, no z trawą, z tymi sprawami bio, że nie zabierają worków.
Mhm. Mhm. Tak.
Czy coś wiadomo w tym temacie?
No w tym temacie to wszystko jest do ustalenia. Przede wszystkim musi pan zadzwonić do osób, które zabierają te worki i ustalić z nimi, ile tych worków można oddać tak na dobrą sprawę i dlaczego tych worków od pana nie zabierają. Taką dostaliśmy informację, że trzeba się dogadać osobiście.
Aha, z zakładem tym, który zabiera, tak?
No tak.
Aha.
Nie wiem, kto od pana zabiera, ale prawdopodobnie jest to zakład Proinfra chyba.
Aha. No, myślałem, że tak, bo tak zapraszacie do dzwonienia, więc dzwonię dlatego.
Z tego, co mi wiadomo.
No jeśli to tylko tyle, to dziękuję bardzo i do usłyszenia. Miłego dnia życzę.
Wzajemnie pozdrawiam, do usłyszenia.
Do widzenia.
No ja niestety od naszego słuchacza tych worków nie zabiorę, ale tak jak mówiłem, to jest kwestia tylko dogadania się, bo jeśli tych liści jest faktycznie bardzo dużo, to spokojnie można z firmą zarządzającą, wywożącą tutaj porozmawiać. My natomiast teraz odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry, witam.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, słucham.
Ja dzwonię z Lubina w sprawie z przejścia podziemnego z Budziszyńskiej na Legnicką.
Mhm. Tak.
Po prostu tam jest masakra. Ja przychodzę codziennie.
Tak.
Tam jest tyle szkła natłuczonego, gdzie dzieci, moja córka na przykład gdzieś dziewiątki do domu.
Mhm.
I nie wiem, kto to ma sprzątać, bo kiedyś było zgłoszenie, było chwilę czysto.
No, nie wiem, czy pani słyszała, ale ten temat był wczoraj poruszony na naszej antenie.
O, to wczoraj może przegapiłam, nie?
I wczoraj nasza reporterka Iwona Mierzwiak zgłosiła ten temat do urzędu i teraz czekamy na odpowiedź lub ewentualną interwencję w tej sprawie.
No, bo dzisiaj akurat przechodziłam i tam jest tragedia. Normalnie tam jeszcze papiery niech sobie leżą, ale szkło.
No, domyślam się, że to nie jest ładny widok.
No, chuligany, kurcze. <laughs> No to fajnie, dziękuję.
Ale temat jest zgłoszony. Bardzo dziękuję jeszcze za przypomnienie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. Mamy nadzieję, że niebawem się to zmieni, czyli przejście podziemne pod ulicą Legnicką w Lubinie. Mamy tutaj to zanotowane.
726 114 114, a przy okazji zgłoszone mamy to już do Urzędu Miasta w Lubinie. 9:36, jeszcze tylko trochę, jeszcze tylko 9 minut pozostało dzisiejszego tematu dla reportera. No mam nadzieję, że za chwilkę jeszcze pojawi się kolejny telefon i kolejny telefon. Czasami są faktycznie takie tematy, no, które wymagają ostrej interwencji, a czasami no to musicie troszkę sami
Halo?
popracować. Halo, dzień dobry, witam.
Dzień dobry. Proszę pana, ja chciałam powiedzieć, nie wiem, gdzie to zgłosić, może pan to zgłosi. Wczoraj szłam około 20 ulicą Kościuszki i tam, gdzie jest ta apteka nowa, właśnie minęłam tą aptekę i za tą apteką, ja nie wiem ile tam, 10 czy 15 metrów stoi latarnia i w ogóle jest tam to zabezpieczenie, jakaś taka tam blaszana listwa, to leży na ziemi i wszystkie kable różnokolorowe tam widać.
Mhm. Tak. Mhm.
Nie wiem, gdzie by to zgłosić, kto by to musiał to zrobić.
A proszę mi powiedzieć dokładnie, ta latarnia to jest na Kościuszki?
Po lewej stronie, tu gdzie jest apteka nowa.
Apteka nowa, właśnie.
Jak się idzie Kościuszki od szpitala, właśnie tu przy aptece nowej, mijam aptekę, ten budynek, no i ja nie wiem, czy tam jest 5, czy 7, 10 metrów od tego to właśnie przy chodniku.
Mhm. Dobrze, ja sobie to...
Ta blacha taka, co zabezpiecza, leży w trawie i wszystkie kable widać. To wczoraj właśnie wieczorem widziałam. Może by tam ktoś to zabezpieczył, nie wiem, to jest takie niebezpieczne.
Mhm. Dobrze, no najpierw musimy się przede wszystkim dowiedzieć, czy to jest lampa szpitala, czy to jest lampa miejska i tak dalej, i tak dalej, więc...
To jest przy chodniku, na pewno jest miejska.
Dobrze, ja sobie notuję przy aptece.
Bo to nie jest przy budynku kazetu, tylko to jest przy chodniku, jak się idzie, jak się minie ten, no nie wiem ile to metrów, no nie pamiętam. To wczoraj wieczorem szłam, to widziałam.
Dobrze, mam zanotowane.
I przy chodniku normalnie widać te wszystkie kable w środku, a ta blacha leży na dole, więc nie wiem, kto to ma to zrobić.
Dobrze, ja tu...
Ja sama pomyślałam, żebym to wzięła, zamknęła, ale się bałam, nie? Jakby mnie tam co trzasło.
No, jasne. No, żeby nie było później.
Także jakby pan mógł gdzieś, pan tam gdzieś zgłosi.
Dobrze, ja tutaj zapisałem sobie ten temat, przekażemy go dalej.
Dobrze, dziękuję.
Pozdrawiam, do usłyszenia. No i tak to właśnie wygląda, że czasem nie wiecie, gdzie co zgłosić, więc dzwonicie do nas i też się bardzo z tego powodu cieszymy. 726 114 114, temat ulicy Kościuszki przy aptece tej lampy ulicznej jest zanotowany i za momencik będzie przekazany do naszych reporterów i będziemy się dowiadywać, kto za to odpowiedzialny jest. A teraz odbieramy telefon. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja dzwonię z Głogowa takim pytaniem, czy może takim na ulicy Bema, naprzeciwko Kauflanda, no nie wiem, powstają zapory przeciwczołgowe, czy jak na takim przejściu, przy przejściu dla pieszych. Tam ktoś postawił tyle barierek na tym, że tam nawet wózkiem dla dzieci się nie da, ten, to nie wiem, jakiś... Ktoś myślał, jak to w ogóle stawia, czy jak?
Mhm. Ja sobie to zapiszę. Przejście dla pieszych, duża ilość barierek.
No, przy przejściu dla pieszych w stronę TBS-ów jest takie zejście i no tam jest tyle, chyba z 5 czerwonych barierek po prostu nastawianych wózkiem, niczym tam nie idzie wymanewrować.
Mhm.
A to jest centralnie na zejściu?
Tak, centralnie na zejściu.
No to faktycznie, jak tam... No to może to było na chuliganów, hulajnożystów, którzy zjeżdżali dużą prędkością.
No to tam jest taki tor przeszkód, że tam tylko fosę teraz postawić i szlaban tylko dołożyć.
Dobrze, <laughs> mamy zanotowany ten temat. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Zapytamy się, o co chodzi i dlaczego tego tak dużo nastawiano. Głogów, ulica Bema, jest zapisany ten temat. Bardzo dziękuję i pozdrawiam i czekam na kolejny telefon. 726 114 114 to jest numer do nas i pod ten numer jeszcze dzwonicie jeszcze przez najbliższe 5 minut, bo właśnie w tym momencie 9:40 pojawiła się na naszym zegarku radiowym. Czy jeszcze pojawi się jakiś temat? Być może kwiaty i motyle. No ja jestem teraz ciekaw tego zejścia od strony TBS-ów albo wejścia do TBS-ów przy ulicy Bema. Kto to tam tyle nastawiał tego i czy faktycznie tak to wygląda? Dowiemy się, zapytamy. Tego jesteśmy pewni. 726 114 114. Czekamy na kolejne telefony. Gdyby ktoś jeszcze na przykład z Lubina albo z Polkowic sobie nagle przypomniał, że coś faktycznie miał zgłosić, to jeszcze te 5 minut, nawet nie, 4,5 minuty jest w dzisiejszym piątkowym temacie dla reportera. Póki nie ma telefonów, to oczywiście króciutki, króciutki utwór jakiś zagramy, no ale w międzyczasie cały czas możecie do nas dzwonić. Piękny to poranek, piękny, taki leniwy można powiedzieć w ten piąteczek 21 kwietnia, ale mam nadzieję, że jesteście w doskonałych humorach, bo przecież pięknie, słonecznie za oknami. No i przypominam, że jest 9:44, więc czekam, być może ktoś rzutem na taśmę jeszcze zadzwoni. 726 114 114, a czekając na telefon do tematu dla reportera, być może na ten ostatni, jak wspomniałem, powolutku zbieramy się do tego, żeby temat dla reportera dziś zakończyć i przypominam, że kolejny temat dla reportera na naszej antenie już w poniedziałek o 9:15 do godziny 9:45 i tak od poniedziałku do piątku właśnie w tych godzinach dla was jesteśmy. Gdyby ktoś oczywiście nie pamiętał numeru, to proszę sobie już teraz zanotować. Będziecie dzwonić pod numer 726 114 114. No a dzisiejszy temat dla reportera uważam już za zakończony. Wszystkie tematy, które zanotowałem, przekazuję dalej naszym reporterom i będziemy działać, pytać, dowiadywać się. Jak tylko się czegoś dowiemy, to oczywiście damy wam znać. Bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich, no i do usłyszenia oczywiście w temacie dla reportera w poniedziałek o 9:15.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.